BRAMA NOWA. Znajdująca się po wschodniej stronie zamku BRAMA NOWA, zniszczona w czasie II wojny światowej, swój blask odzyskała w XXI wieku. W podjętej przez muzeum rekonstrukcji przywrócono wygląd wejścia do zamku z XV wieku. To właśnie wówczas podjęto decyzję o ulepszeniu elementów obronnych twierdzy. Dlaczego? Powód był prosty. Wprowadzenie broni palnej zwiększało zagrożenie ze strony uzbrojonego w działa wroga. Aby temu zapobiec, wzniesiono wały oraz mury obronne mające zatrzymać atak nieprzyjaciela. Dziś to właśnie w tym miejscu zwiedzający rozpoczynają swoją wizytę na zamku, kierując się w stronę widocznej w oddali bramy głównej prowadzącej na przedzamcze.